Sandomierski Caritas rozpoczął dziś wydawanie paczek z żywnością pierwszej potrzeby zebranej podczas dwudziestej zbiórki żywności Tak Pomagam. Paczki trafią do rodzin ubogich, wielodzietnych, seniorów, osób samotnych, ale także osób schorowanych.
Produkty zostały zebrane w czasie przedświątecznej bożonarodzeniowej zbiórki żywności. Ta zbiórka odbywa się cyklicznie przed każdymi świętami, przed Wielkanocą i przed Bożym Narodzeniem. Paczek przygotowaliśmy ponad trzysta pięćdziesiąt. Paczki trafiają do osób ubogich. Są to zarówno rodziny najuboższe, jak i osoby samotne, starsze, chore.
W pakunkach dla potrzebujących znajdują się rzeczy takie jak:
Są to produkty do przygotowania posiłków typu makaron, cukier, mąka, ryż, kasza, jest też olej, różnego rodzaju soki, napoje, no i coś z produktów takich warzywno-owocowych przetworów oraz coś mięsnego, czyli jakieś konserwy, konserwy rybne, konserwy mięsne.
Jak dodaje pracownik sandomierskiego Caritas Sylwia Domoracka, co rok tych potrzebujących przybywa.
No, widać, że tych osób jest coraz więcej, również osób starszych jest coraz więcej, które zgłaszają się ze względu na niskie dochody i rosnące ceny.
Świąteczne podarunki będą wydawane do piątku szesnastego grudnia do godziny czternastej w sandomierskim Caritasie na ulicy Trześniowskiej. Marcel Rosiński, S T V Info.